Dzisiaj pojawił się nowy sezon w Ultimate Team, który podobno jest bardzo fajny. Ja już dwa poziomy odblokowałem, bo coś tam sobie pograłem. Natomiast tak, pierwsze 5 poziomów raczej nuda, no jest ten Bóg, który czasami wychodzi, jest fajny. No i jest też medal. Ogólnie ja ich kojarzę, ale ze starszych FIFA bardziej. Zapraszam was na stronę fcoins.gg. Możecie tutaj kupić monety do FC25 w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich 10% więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany 5% podatek od EA. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać 24/7, a średnia realizacja zamówienia zajmuje 15 minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Dalej jakieś tam nagrody, to mnie nie interesuje. Tutaj mamy Cardozo z Powershotem, który to już uważam, że to jest ciekawy piłkarz przez tego Powershota, bo piłkarze z Powershotem są po prostu mocni w tym roku. Jeszcze jako zmiennik może ktoś go dać. Też fajnie, prawie gang Gullita. Ej kurde, ile on ma podań w ogóle, ja tego nie widziałem. Jeżeli chodzi o podanie, to topeczka totalna. No ma podanie z trójkątem, ma tiki-takę, szopa, wślizg i zewniaka. Potem w tym sezonie widziałem, że jest dużo pików. No i tutaj już jest tego oczywiście dowód. Od poziomu 12 rozpoczynają się piki, na poziomie 15 mamy Quintero, który też ma całkiem spoko staty. Znowu piki, piki, piki. Acuña na LO z longballem. Pytanie, czy ma SPK? No nie ma, ma LPK. A to jest z drugiej strony taka liga trudna do połączenia. Trzeba było mieć chyba Francescoliego, żeby dobre zgranie mu dać. Znowu piki, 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 ale te piki już oczywiście fajne, nie? Bo to są piki 8-5+. Tutaj raczej nic ciekawego, a jednak jest coś ciekawego. Czemu to jest tak ukryte? I w ogóle słyszałem, że Zalewski chwalił tego gościa, bo ten gościu ma, uwaga, 1,94 m, może dostać plus 2 do overalla i do tego ma srebrnego powershota, ma srebrną fineskę, ma aeriala srebrnego, ma baterię, ma fałszyka i ma oczywiście premię do sprintów, także jak wejdzie ten poziom, to jest duża szansa, że biorę tego Larsena, żeby sobie potestować, albo nawet na ławkę. Potem znowu piki, oczywiście mocarne piki, jakieś kosmetyczne Evo, paczka 3 razy 8 5+, później mamy Ilkaya Gündogana lub paczkę. Ogólnie ja Gündoganem nigdy nie lubiłem jakoś bardzo grać, także mi się wydaje, że zobaczę po prostu, czy go wezmę, ale znając mnie, to wezmę paczkę, nie? Dobra, 5 razy 8 6 plus, 5 razy 8 7 plus, turbo mocne paczki, ale na koniec to jest prawdziwy banger. Ten gościu będzie nas G-wordował do toców. To jest niesamowite. Konate z shopem. Ogólnie to jest gościu, który ma... To jest taki, można powiedzieć, Pudzian z Liverpoolu na SO. Do tego dostał shopa, fajne playstyle, aeriala i jeszcze może dostać plus 2 overalla. Kosmos jakiś, nie? Kosmos, to jest kosmos. Dobra, ale oprócz tego dostaliśmy też swapy. Coś, co oczywiście każdemu się podoba, bo karty za darmo, można powiedzieć. No i teraz tak, no i tak jak za starych czasów, ja się czuję jak na Icon Swapy, nie? To było coś pięknego, ja uwielbiałem ten vibe Icon Swapów, no i teraz tak delikatnie też do tego nawiązują.
Za jeden swap jest jakaś paczka, za 3 swapy jest to. Ogólnie do zdobycia będzie 28 swapów. I trzeba będzie to bardzo fajnie rozporządzić. A, tutaj można albo... Tutaj będzie, o, pik z bohaterem i tutaj będzie do wyboru albo Sidney Govou, albo Marquis. Ja bym brał Govou. Tutaj wcześniej za 6 swapów mamy 20 razy 8, 5, plus tutaj mamy Grossa, który też wygląda całkiem... Dobra, nie no, wygląda zajebiście generalnie ta karta, jak na SPDK. No turbo dobre statystyki. Bo wiecie, wszystkiego nie weźmiecie, więc trzeba będzie z czegoś zrezygnować. Jest też paczka 30 razy 8, 5 plus, na którą szczerze mocno się nastawiam, żeby ją brać, bo mnie jara. Pani Little na każdą pozycję, jaką posiada, ma rolę z plusem, minimum z plusem. Dobra, później mamy pika z bohaterem, też fajne. Potem mamy ikonę mistrzowską trybów do wyboru i tutaj jest albo Gerd Miller, albo Carlos Alberto. Jak ktoś chce pewnego zawodnika, no to to jest dobry pomysł. Później mamy tak, pika 8-8 plus z ikoną do wyboru jednego z czterech. No i na sam koniec Rodrigo, który wygląda fenomenalnie i też ma rolę z plusem na każdą pozycję. Natomiast dla mnie najbardziej prawdopodobny zestaw, jaki wezmę, to jest tak, pik z ikoną 8-8 plus, no i oczywiście paczka 30 razy 8-5 plus. Ja myślałem, że osobne swapy zdobywa się na Fatiego, Nkunku i Raspadoriego. A się okazało, że to są te same swapy, które można przepalić tutaj. Także ja raczej nie będę zainteresowany ani Raspadorim, ani Fatim, ani Nkunku. Może byłbym zainteresowany Fatim, gdyby on miał LS-a, ale on ma LP, SPO i N. No i dzięki temu troszeczkę się wykrzaczył z kręgu moich zainteresowań. No dobra, nie, to szybko go otwórzmy i lecimy z kwalifikacjami. Dobra, to pik z paczki dla ciebie. Za 1000 FP-ków otwieramy pika z Hero 8-8+, 1 z 2. Będzie Lucio, prawy, dobra. Maniak mówi prawy, zobaczmy. Chodź tu, Jarek. Okej, Paulo Futre to <laughs> jest dobry traf. O kurde, to jest giga dobrze. Futre kosztuje 380k. 380k to już jest plus, nie? Jesteśmy na plus, jeżeli chodzi o tego pika. A drugi pik, co tu będzie? Uwaga, w drugim Kessler. No ja już ją miałem. Dobra, Futre, dzięki bardzo. No dobra, to zagrajmy sobie meczyk kwali. W ogóle teraz kwali zwiększyli ilość meczy. Tak, jest 6 meczy i trzeba wygrać 3. Także teraz easy chyba, co? A, i za szóstą rangę nie dali nagród. Myślałem, że za 6-0 są inne nagrody. No dobra, to jeden meczyk przed 19. Na razie sprawdzimy sobie Futrę na LS-ie, a Winiego na NC. No zobaczymy. Dobrze, zobaczmy. Składzik rywala. Jest Jota, jest Nunes, Beasley, Adama. Raczej, no, kwalifikacje teraz się zrobiły łatwe, nie? No trzeba 50% meczy wygrać, a nie... Aha. A nie 60% jak to było jeszcze 2 dni temu, nie? Także jak ktoś miał problem, to raczej teraz troszeczkę powinien mieć mniejszy problem, żeby awansować. No ale powiem wam, że odbitki dalej w gazie. Łatwiej FUT Champions. No ja uważam, że Znaczy wiadomo, zależy od stanu serwerów, bo im więcej osób gra, tym serwery są bardziej obciążone. Ale właśnie, wydaje mi się, że dużo ludzi wróci na tą ligę weekendową do gry. No i dzięki temu może być troszeczkę więcej bambików. No i pytanie, w którą stronę to pójdzie, czy przez słabe serwery będzie grało się trudniej, bo będzie więcej osób grało i będzie większe obciążenie, czyli coś, co jest normalne. Czy jednak, no będzie ten niższy poziom, nie? Przez to, że więcej graczy będzie. I zobaczmy Hansenówka, no i mamy 1-0, pięknie. <laughs> Ale gol, dobra, no. Dobrze, futrę. Kurde, niezły na razie. Ja nie mogę chwalić kart, proszę państwa, ja naprawdę nie mogę chwalić. Ja mam tak niski poziom. Aj, i mamy 2-1. Kurde, no gościu zaczął grać, już mnie to denerwuje. Chłopie, ja chcę na 19 zdążyć, także bez żadnych dogrywek, nie? I pięknie. No i pięknie, 3-1. I Vinicius, oj, wyszedł zewniaczek i to bez zielonego. No proszę państwa, Primoski nadchodzi na tę ligę weekendową. I uwaga, mamy godzinę 19, także wbijamy do Ultimate Team. Może mi się karty od razu wszystkie pokażą na ekranie ładowania. Taką mam nadzieję, po to właśnie wyszedłem. No i jak zwykle, zobaczmy, czy są te wszystkie karty do trafienia, czyli drużyna Best Of jest, widzę. I jest tak, kochany mój Erling Haaland, moja ulubiona karta napastnika w tym roku. Van Dijk, Hansen, Bonmati, Martinez, Putellas, Courtois, Messi, Hernandez, Son, Cristiano Ronaldo, Griezmann, Leao, Neymar, Frimpong, Zaire Emery znowu, Llorente, no nie no, kosmos jakiś, nie? Dobra, zaraz zobaczymy Evo, ale najpierw ikona Max 90, ale ona chyba wczoraj. Jest miś Casemiro. Ja pierdzielę. On wygląda jak kierowca F1, a nie zawodnik Manchester United. No ale no dobra. Ja cię, to jest dobre SBC. To jest dobre SBC i ono nie jest aż takie drogie. Jest za 200, ja powiedziałbym 200K w ciemno. Coś jeszcze wyszło? Chyba nie. A, codzienne logowanie. O, 14 kart 8.2+. Co to są za SBC? 8.3 plus Team of the... O, ale Team of the Week urosnął. Ja pierdzielę. 3 razy można. O, codzienne wróciły, proszę państwa, codzienne. No nie, no to już grind wraca. Ty, ale to jest fajny pomysł. Szybkie Evo. 3 dni, maksymalnie 3 dni. Ile jest Conceição można to wrzucić? Można Leo wrzucić. Można też wrzucić na przykład ASM-a i Thurama. Dobra, ale co to daje? Aha, trochę tempa, tak? A Modric, dobra, no taki, na takim Modriciu. Okej, przypływ tempa. No przypływ szybkością, przecież piszę, co ja w ogóle... O kur, a na Suareza? No plus 10 tempa, nie? Chłopak dostaje. Kurde, no to jest dobre, to jest naprawdę dobre. O kurna, ty ja tu Kamawingę. Ja pierdzielę. Dobra, ja Kamawingę tu daję. O kurde, to też Kamawingę. A co mu to podnosi? A nie, to mu nie podnosi podań. Dobra, ja od razu wrzucam Kamawingę, ja nie będę czekał. Ja od razu sobie zrobię to Evo, nie?
Będę miał 86 strzałów na Kamawindze, ja się nie zastanawiam. Od razu to robię, nie? To jest zbyt dobra, zbyt fajnie gra mi się tą kartą, żebym tego miał nie zrobić. Dobra, zrobiłem kilka 2 razy 8-1+, lecimy z tymi paczkami. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. O, dalej, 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 dalej. Dobra, skipujemy, nie ma walkoutu. 2 razy 8-1 kolejne, to będzie Alisson. Jednak nie. Nie ma karty specjalnej, to skipujemy. Nie ma. Dobra, i ostatnia paczka 2 razy 8-1 i nie ma karty specjalnej. Dobrze, i teraz ciekawsze paczki. Mamy paczkę 2 razy 8 3 plus z codziennego logowania. Nie ma karty specjalnej, nie ma walkoutu, nice. No i 3 razy 8 3 plus, które zrobiłem w SBC. Będzie walkout w końcu, jest walkout. Bramkarz, Argentyna, czyli Piesek Martinez trafiony, pięknie. Dawajcie, 3 razy 8 3 plus i mamy informa, ale bez walkoutu, to skip. I 3 razy 8 3 plus ostatnie, nie ma karty specjalnej, ale jest walkout. SP, Włochy, o, Barella chyba, nie? Za coinsy polecimy, 40 koła. Uwaga. Czy coś uda się trafić z pika 1 z 3, 8 3 plus wymienny? Zobaczmy, teraz jest dużo kart do trafienia, więc kto wie, może. Na razie same złote trafiamy, na razie <laughs> same tu w ogóle 8 trójki trafiamy. Jest Tach, tak o, jest 8 czwórka Palacios i w ostatnim też złota karta Ake. To są te zaupgrade'owały się karty Hero swoją drogą. No, szkoda, że tego designu nie ma nowego. Ale okej, no. Ale są podniesione statystyki. Czy grać nim będę? No chyba nie. Skład rywala: Kobel, Konate, Zakaria, Diani, Malen, Tel. Okej, no niezły, niezły. I Vini. Nie no, jeden, już. <laughs> Szybko poszło. Dobra, zobaczmy. 14 razy 8 2 plus. Trafmy kartę specjalną. Jest inform, bez walkoutu. Kurde, no ja chcę w końcu trafić kartę specjalną, nie? Ty, bo to są 4 piki. Dobra, jeszcze jeden spróbujmy. Jak się ten nie zwróci, to już nie otwieram więcej. O! A, Jendler. No dajcie mi coś specjalnego w końcu, no. Kurde, i teraz co? Gil czy Endler jest więcej warty? No wygrajmy, nie? Courtois, King, Varane, Marchisio, jest Fermin, Laudrup, Hernandez, także gości miał turbo. <laughs> Turbo szczęście w paczkach z ikonami. I dawaj, kręcisz tam, kręcisz tam futrę. No nie, no ten futrę to już się do tarcia chrzanu nadaje. O kurde, na czerwonym, chciałem przykozaczyć na zielonym. Nie no, Laudrup, nie, o nie, nie ma, myślałem, że samobój, tak szczerze. O, Vini. No kurda, główką Courtois obronił, co to była za interwencja, przepraszam. O, i Hansen? Nice, pięknie, pięknie, 1-0. I Abili, zobaczmy, no i pięknie, i 2-0, ale lecimy, ty no. Pięknie lecimy, proszę państwa. Nie no, myślę, że wróciłem trochę, myślę, że wróciłem. Wiadomo, weryfikacja będzie FUT Champions. Przede wszystkim zmiana formacji, zmiana strojów, to mi dużo pomogło. A z tymi strojami to bez beki, tak mówię, serio. Mi zmiana strojów odświeżyła po prostu klub. No i kurde, no chyba, znaczy o 11 na pewno będę walczył.
Jeżeli udałoby mi się zrobić 13 winów, to jeszcze zdobyłbym João Felixa, nie? Za FUT Champions. Turbo wygórowanym celem będzie 13 winów w ten weekend. Jakbym to zrobił, byłbym turbo z siebie dumny. Nie no, celem minimum na pewno 10. Cel, wracamy do tego, co było. Cel minimum 10 winów, nie? No a taki optymalny cel to 11, nie? To by było, jak już by było 11, to byłbym turbo zadowolony z siebie. No i pięknie Vini. I jego zabrakło. Patrzcie, jak on walczy. On tak samo walczy na boisku. No i karny, pięknie, no Vini. Dobra. Sigmastycznie, proszę państwa, sigmastycznie to strzeliłem. Dobrze, w takim razie mamy 3-0 bilans. Dobrze, to lecimy. 2 razy 80 plus. Liczymy ciągle na kartę specjalną. Nie ma tutaj jej na pewno. Dajcie mi kartę specjalną. Nie ma. O, walkout, kurna, skipnąłem. Myślałem, że nie ma. Riise, dobra, Riise i Ginter, nice. Bez walkoutu. Dobrze, skład rywala, zobaczmy. O, Mbappe. No to wiadomo, że on nic nie zrobi w tym meczu. Kurde. Oj, Kylian Mbappe. Chłopie, wczoraj byś tak strzelił. Wczoraj byś tak strzelił i każdy byłby szczęśliwy. Ty, ale może to wyszło... Ja ci logo Bundesligi zrobił Vini, ale... No ja chciałem z pierwszy uderzyć. I Hansen, pięknie. I 1-0. No to jest... I Vini. Kurde, myślałem, że gość jakoś tak bardziej się wyłoży tym bramerem. Chciałem tak chamsko lobnąć. No i ładnie. Gościu w tym meczu jedyne co zrobił, to 3 razy strzelił zewniakiem. 2 razy niecelnie, no i w końcu mu weszło, nie? No taki meczyk, to będzie meczyk niewdzięczny, który zapewne przegram. Bo gościu podejdzie i znowu strzeli zewniaka po prostu, bo one wchodzą jak złe w tym roku. I znowu, uwaga, no ale chciał na zewniaka, no przecież to już chłopie, to ja już znam twoją taktykę, no. W sensie, wiecie, ja jestem osobą, która nie ma, znaczy mam coś do schematów, bo oni powinny istnieć, ale to bardziej, wiecie, do EA mam. Ja za to do gracza mam problem, jeżeli gościu zna jeden schemat i będzie go robił do usranej śmierci. I ja nie widzę na przykład radochy z takiego grania. Już większą radochę jakbym znał 3 schematy i je, wiecie, i mieszał nimi. A to czasem se zagram to, czasem to, czasem tamto. Ale ten gościu jedyne co potrafi to podejść na zewniaka i on robi to ciągle. On nic innego, jeszcze żadnej innej akcji nie wymyślił. O kurde, ty bez spalonego. I Abili. No i tak wyczekałem, wyczekałem, bo myślałem, że się ruszy szczerze. Uwaga, zewniaczek. <laughs> No, co za paruwa, nie? Ty no, ale nowy schemacik, tapinek. O, ty, patrzcie, drugi schemat odblokował. Teraz będzie całą drugą połowę grał tapiny. A dajcie mi Kane'a. Kane tu da radę, nie? I Vini na skrzydło zamiast... I Futre schodzi oczywiście. Dobrze, Kane'ik. No i to jest wejście smoka. Pierwszy kontakt z piłką, proszę państwa. <laughs> Pierwszy kontakt z piłką. Harry Kane. I Harry Kane. Kurde, myślałem, że będzie drugi gol, nie? Dobrze, też Sissoko ciśnie, ciśnie ciągle Musa. Musa Sissoko, nie? No i nie, no patrzcie, Sissoko jaki rajd, niczym jakiś prime Leo Messi, nie?
I jeszcze, nie no, Harry Kane, co za wejście, on wchodzi i dwa gole z miejsca strzela, nie? Dobra, i mamy skończoną ewolucję Camavingi, proszę państwa. I teraz ten Camavinga, no to jest Gang Gullita, nie? To jest prawdziwy Gang Gullita, mam nadzieję, że będę mógł go dalej ulepszać, nie? Otwieramy te paczki, znaczy na razie otworzę jedną i zobaczymy, czy trafimy kartę specjalną. Jak nie trafię, to po kolejnym meczu otworzymy kolejną. Zobaczmy, 2 razy 8, 6 plus. Czy będzie karta nie ma karty specjalnej, jest walkout. SO, okej, Ruben Dias i Cancelo, no nie ma. Dobrze, dobrze, Abili, super piła do Bowiego, no gościu tutaj się minął troszeczkę z przeznaczeniem. Hansen, kurde. Chciałem tak mocno podać, bo liczyłem, że się może podbija ta piła. Okej. Chyba że teraz Vinicius Junior. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Jeszcze raz możemy to powiedzieć. Dziękuję UFL za to, że była premiera tej gry. No i co za tym idzie, dziękujemy wam za świetny content w EA FC. Bo tego brakowało chyba. Motywacji po prostu Kanadyjczykom. Jest naprawdę fajnie. Powiedziałbym nawet, że EA FC is back, proszę państwa, bo ta gra wygląda teraz fajnie. Jest taka odświeżona, czuć taką świeżość przede wszystkim w tym wszystkim, czuć hype na tą grę. Jezu, niech tak będzie ciągle, nie? Takie proste rzeczy tak potrafią tą grę naprawić. Przykład swapy. Jezus Maria, przecież ludzie to kochają. Ja jestem fanem swapów, więc to, że takie rzeczy wyszły teraz, no to jest wielkie W. Wielkie W od EA. Oby tego było po prostu więcej. Ale też nie za dużo, żeby nam się to nie znudziło. I na zielonce, pięknie. 3-0. Jednej rzeczy w EA nie rozumiem. Czemu oni wypuścili tak świetny content? Czemu oni wypuścili tak świetny content, kiedy bardzo dużo część graczy odeszła z gry? Nie mogli zrobić tego wcześniej, jak widzieli, że ta gra trochę umiera, że ludzie tracą zainteresowanie? Nawet taki, wiecie, krok w kierunku graczy, bo uważam, że teraz zrobili kilka kroków w kierunku graczy, ale troszeczkę wcześniej, jak ludzie jeszcze się nie obrazili na tą grę. A tam to już niewielka droga do niego. Oj, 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 dobra, trzeba się pochylić, bo jest 3-1, to jest bardzo niebezpieczny wynik. Fioletowy Openda mi strzela, nie? O Jezus Mari, nie, Abili, Abili! O kurwa, tutaj już się witałem, ja już się zastanawiam, jaką cieszynkę robimy, nie? Dawaj, ja tam, lecisz, chłopie. Dawaj, łysy, łysy pomarzenia. Ty, czerwona kartka. Nadrób tego gola, którego zmarnowałaś. Zajebiście, Abili. Pięknie futrę, ale akcja. Nice, i 4-1. No i gościu wychodzi. Mamy już pierwszą rangę, czyli ostatni meczyk mogę oddać. Trzeba być dobrym w tej grze, dobro może wróci. Może ktoś mi odda wina w kwali, znaczy w Championsach. Jakby tu była karta specjalna albo walkout. No oczywiście nie ma, za dużo bym chciał. Dobra, 8-5 plus paczka, czy będzie z plusem? Jest. I to będzie Chloe Kelly. No jak, no jak. Trafmy kartę specjalną.
Ja pierdzielę, ty no nie leci dzisiaj, no nic, to jest. A, Odegaard. I dobra, 8-9 Odegaard i kto oprócz Odegaarda będzie ma. Ej, dobra paczka, dwie 8 dziewiątki? Pięknie. A, to na koniec możemy w sumie odebrać też nagrody za Rivalsy. To wam, o, pokażę od razu nowe nagrody za Rival, bo to też jest fajne. A patrzcie, o tylko jedną ligę spadłem. To luksus. I teraz są, nie ma paczek 7, 5+, a paczki 80+, także grubo. No i ta paczka trybu Rivals, no i paczka z Team of the Weekami, no ale te paczki 80+ to jest game changer, nie? Jeżeli obejrzałeś odcinek do końca, napisz, jaką kartę best of trafiłeś.